Hejka, to tak powiem wam, że nie muszę sobie wszystkiego takiego nowego kupywać, bo skoro ten sprzęcior, który mam, spokojnie wystarcza moim potrzebom, to nie muszę teraz sobie go kupywać nowego serwera, skoro ten spełnia moje oczekiwania, spełnia wszystkie potrzeby, których potrzebuję. Jak będę chciał na przykład rozwinąć możliwości, to rozwinę. Jak będę potrzebował nowiutkiego serwera, to go kupię bez problemu. Ale teraz po prostu mam chęć w planie właśnie niedługo zmywarka, po zmywarce będą procesory, pamięć, zasilacze, być może karty graficzne do serwera tego, który już kupiłem, który jest w idealnym stanie, przeszedł wszystkie testy, jest na gwarancji, jest wszystko idealnie w nim, bardzo dokładnie sprawdzony, jego stan jest bardzo dobry, no to czego więcej, nie? Dlatego zamierzam go jeszcze rozbudować, dać mu więcej mocy obliczeniowej, nowsze procesory o większej pojemności trochę. Te mają 250, to będą 266. Więcej pamięci, drugie tyle, jest 100, 120, coś takiego pamięci w tym serwerze HP. Natomiast jest spoko, ale jeszcze dokupię, rozbuduję go tak do granic, a jak go rozbuduję do granic, to wtedy kupię sobie organy. Tylko najpierw oczywiście skaner 3D, urządzenie do robienia filamentu, podzespoły do serwera i później, jak już będzie taki luz, jak jeszcze kupię, będę miał w planie kupić organy, laptopa i wtedy na koniec już po prostu będę mógł sobie na luzie kupić nowiutki serwer. Jak będę widział taką konieczność, bo no na razie nie widzę takiej konieczności, wszystko jest, czego potrzebuję, to po co po prostu wydawać na jednostkę, która nie jest konieczna w moim zapotrzebowaniu. Wszystko działa, Proxmoxy, wszystko, wirtualizacje, wszystko działa. To po co kombinować, jak jest idealnie. Dobra, hejka, siema, a i nie zwracam uwagi na tych, co tam coś tam dorzucają od siebie, tak jak ostatnio. Najczęściej to ich usuwam i bye bye. <laughs> Hejka, siema.